Czekaliście na tatuaż? No to patrzcie!
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Siema kamraci, z tej strony wasz ulubiony cudotwórca, czyli... No, akurat dzisiaj nie przyszedł, ale jestem też ja. Witajcie w kolejnym odcinku wspaniałych historii. Tak naprawdę to nie są wspaniałe, nikt ich nie lubi, ale przynajmniej można się pośmiać, nie?
XD, śmieszne.
No i zarobić pieniążki.
Śmiejcie się, kurwy jebane.
Dzisiaj ja, przystojny i zajebiście wytatuowany Piotr, pośmieję się i pohejtuję odcinek o tym, jak dziewczyna z Movie Star Planet udawała, że ma chłopaka. Wymyśliła sobie chłopaka. Zapraszam do oglądania.
Cześć, mam na imię Lilka i muszę się do czegoś przyznać.
Nie, nie, nie musisz. Nie chcę, żebyś się przyznał. Po co? Po co masz mówić setkom tysięcy ludzi o jakiejś głupocie, którą zrobiłaś? Nie ma żadnego powodu, nie ma nic, co by wskazywało na to, że powinnaś to powiedzieć. Jeżeli teraz przyznasz się w internecie do czegoś głupiego, co zrobiłaś, to to będzie kolejna głupota. Będziesz musiała się przyznać znowu do głupoty, że zrobiłaś głupotę przez głupotę, którą zrobiłaś, a tym samym zrobiłaś kolejną głupotę, do której musiałaś się potem przyznać, że głupotę zrobiłaś głupotą i świat nie ma sensu i głupota wtedy by przechodziła na głupotę i tak byś szła, że powiedziałaś głupotę i zrobiłaś głupotę, że powiedziałaś.
Przez kilka miesięcy żyłam w kłamstwie.
Kilka miesięcy? <laughs> Serio? I ty się tym przejmujesz? Ja od 22 lat żyję w Polsce. Co ty na to? Polska to jedno wielkie kłamstwo. A niektórzy tu żyją jeszcze dłużej niż ja. Ja tych ludzi podziwiam. Nie wiem, jak oni to robią.
Zanim skończyłam 16 lat, wszystkie moje koleżanki miały chłopaków.
Dokładnie tak wygląda miłość w wieku 15 i 16 lat. Znaczy, kiedyś wyglądała, teraz wygląda bardziej o tak.
Chłopak to, chłopak tamto, bla, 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 bla.
Ej, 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 to byłby ciekawy content. Gdyby cała historia opierała się tylko na bla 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 bla. Wtedy byłoby więcej prawdziwości prawdziwej historii.
Bla, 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 bla.
O, no i koniec.
Tylko ja nie miałam chłopaka i dziewczyny czasem się ze mnie śmiały, czasem się ze mnie śmiały.
A, jak tylko czasem to okej. Ze mnie się śmieją do dziś i to nie czasem, codziennie. W sumie to w każdym momencie, tak 24 na dobę. Ja w sumie jestem takim chodzącym klaunem.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
A ja czułam się jak kompletna ciapa w porównaniu z nimi. A ja czułam się jak kompletna ciapa.
Chyba... Cipa!
Ciapa.
Wait a minute.
W sensie, że rozumiecie, nie? Że ci, bo chłopaka nie ma, że jest cipą, że słaba, że frajer, ta... No, nie? No dobra.
Lilka, dalej nie masz chłopaka? Dalej nie masz chłopaka?
Beka! Lilka, ty dalej dziewica! 15 lat i dalej ci ja pierdolę! Czajcie ją? 15 lat i dalej nikt jej nie wyjechał! Jak ty możesz na miasto wyjść? Z wolno dziewiczą? Nie wstyd ci, kobieto! Znaczy, dziewczynko?
I wtedy zrobiłam coś naprawdę głupiego.
Znalazłaś chłopaka.
Powinnam była odpowiedzieć, nie mam. Jednak zamiast tego powiedziałam,
Bla, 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 bla.
a właśnie, że mam, jest cudowny. To był błąd, to był błąd.
Tak jak całe nasze życie.
To był błąd. Jak ma na imię? Jaki jest? Przystojny?
Czy my wciąż rozmawiamy o chłopaku?
Ty, no nie wiem.
Musiałam improwizować, więc zmyśliłam coś na poczekaniu i powiedziałam Daniel
Skeczyki z Profciem.
Jaki jest? Przystojny? Zygfryd!
jest bardzo fajny, lubi hokej. To było takie upokarzające, to było takie upokarzające.
Upokarzające jest to, że ktoś tę historyjkę wymyślił i wstawił do internetu. A jeszcze bardziej upokarzające jest to, że ja ją k***a komentuję. Czemu ja zarabiam pieniądze w ten sposób? Nie szuka ktoś pracownika na budowę?
What is going on inside their head?
Fajnie by było. No.
Przestały mnie wyśmiewać i traktować mnie, jakbym przyczepiła się do ich paczki. Następnego dnia w końcu koleżanki zapytały i mnie o mojego Daniela.
Skeczyki z Profciem.
Co tam u twojego chłopaka? Całowaliście się już? Zygfryd!
Znowu musiałam skłamać, opowiadając im, jak to ja i Daniel poszliśmy na koncert.
Chyba koncert życzeń w twojej głowie.
Oczywiście wypytywały o to, jaki to koncert i zadawały miliony innych pytań. I zadawały miliony innych pytań.
Pora wyjechać z kontrą i zacząć je pytać o ich chłopaków. Co takie cwaniary, a same nic nie opowiadają. Może tobie opowiadały. My nic nie wiemy. Ja też chciałbym wiedzieć. Trochę więcej kontentu.
Od tego dnia zaczęłam wymyślać wszystko z wyprzedzeniem. Opowieści o tym, gdzie ja i Daniel spędziliśmy poprzedni wieczór.
Ale że oni w wieku 15 lat wychodzili na randkę co wieczór do knajp, na koncerty, do kina.
Hej, tu kino, p***am w McDonaldzie cały czas. Się przyznaję do tego.
Nawet mnie na to teraz nie stać. A jestem dziką, znaczy youtuberem.
Jaki był i jak układał się nasz związek.
Nie łatwiej było powiedzieć, że jest w sumie chujem, więc zerwaliście. Byłoby z głowy, nie?
Dziwne, ale Daniel wydawał się być realną osobą. Dziwne.
Faktycznie dziwne, że na świecie istnieją osoby o imieniu Daniel, które są przystojne i jeszcze lubią hokeja. No kurwa niemożliwe.
Wkrótce same opowieści o Danielu przestały wystarczać. Moje przyjaciółki chciały zobaczyć zdjęcie mojego chłopaka, wiadomości, które do mnie wysyłał.
I jego chuj.
I różne inne rzeczy.
Co mi montażysta? Co mi przerywasz, mat? Sam widzisz, że miałem rację.
I różne inne rzeczy. Musiałam poszukać zdjęć jakiegoś przystojnego chłopaka w internecie i stworzyć mu konta w mediach społecznościowych.
Najbardziej z całej tej historii podoba mi się ta melodyjka w tle. Skoczna i szczęśliwa, jakby ona odpierdala potężny syf, ale melodyjka jest skoczna i szczęśliwa, jakby kucyki, tęcza, nie wiem, serduszka spadające z nieba. Sami spójrzcie. Wczoraj zrobiłem coś strasznego. Pozbyłem się dowodów, ale mam nadzieję, że policja i tak mnie nie znajdzie, bo nigdy nic nie wiadomo, a to było naprawdę straszne. Obym przeżył.
Oczywiście wszystkie były ustawione jako konta prywatne, żeby nikt nie miał do nich dostępu.
Szkoda, że życia tak nie można ustawić, że prywatne bardziej. Moje już jest tak bardzo publiczne, że ja wracając z Biedronki i niosąc 24 rolki papieru, ktoś z drugiej strony ulicy wydziera się. Historia oparta na faktach. Kolego, który krzyczałeś, jeżeli to oglądasz, please kolejnym razem nie krzycz, bo trochę siara, ok? Dzięki.
Spędzałam mnóstwo czasu pisząc do siebie wiadomości od Daniela, żeby stworzyć wrażenie, że on istnieje naprawdę.
Wiesz, że mogłaś stać w miejscu, jak wysyłałaś SMS-y, nie? Numer IP czy lokalizacja nie zmienią się, jak przejdziesz 2 metry dalej.
W pewnym momencie dziewczyny były nawet trochę zazdrosne, bo Daniel wydawał się im o niebo lepszy od ich chłopaków.
No bo jest lepszy. W sensie jest lepszy w tym, że nie istnieje.
Chciałabym, żeby mój chłopak był choć trochę taki jak Daniel.
Co masz za problem ze swoim chłopakiem? Też wcale idealna nie jesteś, więc nie narzekaj, okej? Jak ci się coś nie podoba, to zerwij ze swoim chłopakiem, a nie tylko wprowadzasz toksyczność do związku.
Oh, the taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm sleeping on the
Oczywiście, bo Daniel nie istniał.
Każdy by chciał mieć drugą połówkę, która tak naprawdę nie istnieje.
Dlaczego ty i Daniel na żadnych zdjęciach nie jesteście razem?
Bo Daniel to jebany ninja. Widziałaś kiedyś na żywo ninja? No właśnie, nie widziałaś. A to dlatego, że oni się tak dobrze ukrywają. Dlatego to są właśnie ninja.
Zgadnijcie, co zrobiłam.
Nie będę nic zgadywał. Nie po to oglądam ten głupi filmik, żeby jeszcze wysilać swój mózg i zgadywać jakieś zgadywanki, zgadywanki trumtrumowskie. Jakbym chciał się pobawić w zgadywanki, to wpisałbym na YouTubie zgadywanki i zgadywałbym zgadywanki.
Jeśli powiedzieliście, że zaczęłam robić zdjęcia z Danielem i mną w Photoshopie, to mieliście rację.
Powiedziałem, żebyś nie pierdoliła i mówiła wprost. I patrz, też miałem rację.
Godzinami starałam się opanować Photoshopa na tyle, żeby zrobić wiarygodne fotomontaże ze mną i Danielem.
Nie uwierzę, że ona robiła taki fotomontaż. Obstawiam, że to bardziej wyglądało w ten sposób.
Kiedy przyjaciółki gdzieś wychodziły, musiałam się wykręcać.
Daj mu trochę wolności. Chłopak też ma swoje życie. Znaczy, on akurat nie ma. Ale jakby istniał, to by miał. Też mu musisz dać czasami pograć w gierki.
Gdy tak naprawdę w tym czasie tworzyłam te głupie zdjęcia. W pewnym momencie nawet zdjęcia przestały wystarczać.
Ja ci mówię, znajdź jakiegoś gołego siusiaczka i pokaż go koleżankom, te zdjęcie gołego siusiaczka, i one od razu w ogóle zrezygnują z interesowania się Danielem. Albo może bardziej się zainteresują? Może będą zazdrosne? Ja nie wiem, jak to u was działa, kobiety, okej?
Myślę, że dziewczyny coś podejrzewały, bo zaczęły wypytywać, dlaczego nigdy nie spotkały Daniela.
Już wam tłumaczyłem. Ninja. Ninja. Daniel jest pierdolonym ninją.
Musiałam kłamać, że on mieszka daleko i trudno nam było organizować wspólne spotkania.
Jeżeli wmawiałaś koleżankom, że on mieszka w Mordorze, to faktycznie k***a daleko.
Jednak wyczuły, że coś jest nie tak, bo wcześniej wmawiałam im, że spotykaliśmy się codziennie.
No bo ninja szybko biegają. Bardzo szybko. Przybiegał tu, a potem szybko biegł do domu z powrotem i tyle.
Nie mogłam im powiedzieć prawdy, więc zaczęłam planować zerwanie. Co takiego mógł zrobić mój idealny Daniel, żeby zmusić mnie do zerwania?
Bomba w oko, kurwa, na brzuch.
Zajebać ci kijem hokejowym. W końcu lubi hokej, nie? Jesteś pierdolnięta.
Po długim namyśle postanowiłam, że Daniel zdradził mnie z inną dziewczyną. Następnego dnia opowiedziałam dziewczynom o tym, jak to Daniel w sekrecie spotykał się z inną przez cały ten czas i że dlatego był taki idealny. Spodziewałam się, że koleżanki zaczną mnie pocieszać, ale one
Zajebałem ci lepa, bo opowiadasz to taką gestykulacją, że nawet ja oglądając to dostaję pierdolca.
wybuchnęły śmiechem. Okazało się, że od tygodni wiedziały, że kłamie.
Mission failed.
We coś tam gonna get next time.
Czułam się tak upokorzona, że uciekłam i przez kilka dni nie pokazywałam się nikomu na oczy.
Szkoda, że zmieniłaś zdanie i znów zaczęłaś się pokazywać. Lepiej było, jak zostałaś w ukryciu, nikt cię nie widział, wtedy było lepiej.
Po pewnym czasie przeprosiłam dziewczyny i zapytałam, czy nadal mogłybyśmy być przyjaciółkami. Zgodziły się, ale oczywiście teraz nie ma dnia, żeby nie śmiały się ze mnie i Daniela.
Przyjaźń, juhu, zabawa!
Najgorsze jest to, że czas, który mogłam przeznaczyć na szukanie prawdziwego chłopaka, zmarnowałam na udawanie, że mam Daniela.
Szukanie prawdziwego chłopaka? Okej, ja już wiem, skąd biorą się wszystkie te kobiety na Movie Star Planet. Dziewczynki.
Jedyna dobra rzecz w tym wszystkim to to, że całkiem nieźle radzę sobie z Photoshopem.
Jedyna dobra rzecz w tym, to to, że to koniec odcinka. Ja się z tego powodu bardzo cieszę, no bo niby koniec, ale w sumie jutro i pojutrze też się widzimy. A oprócz jutra i pojutrze zawsze możecie wbić na mój kanał i coś obejrzeć. Filmów jest dużo, więc będzie co oglądać. Niedługo będzie dodatkowa seria, więc jeszcze więcej będzie co oglądać, więc ja zapraszam. Subskrypcja, dzwoneczek, like.
You know. Generalnie polecam mnie oglądać, zwłaszcza reklamy u mnie oglądać polecam. Ja wam wytłumaczę, jak to działa. Jak oglądacie mnie i nie pomijacie reklam, to ja dostaję pieniążki. Jak ja dostaję pieniążki za reklamy, to daję te pieniążki dla montażysty. I montażysta się cieszy. A jak montażysta się cieszy, to film jest fajnie zmontowany, a jak film jest fajnie zmontowany, to wy chcecie go wtedy oglądać. I tak zataczamy kółko, bo jak wy chcecie go oglądać, to nie pomijajcie reklam. Teraz jeszcze doszedł taki aspekt, że ja mam tatuaż na szyi, więc jestem 10 razy przystojniejszy. <laughs> No co? Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby oglądać moje filmy od początku do końca. Zwłaszcza, że na końcu fajnie śpiewam i dziś też zaśpiewam, tak więc chodźmy wszyscy na pioseneczkę i do zobaczenia jutro i pojutrze. Trzymajcie się i po! Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle, znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile. Na przykład zrobić rakietę, czy z mumią się pobić, na szczyt wieży Eiffla się wdrapać i odkryć to, czego choć nie ma, to jest szympansa szamponem ochlapać. Pływać pośród fal, roboty tworzyć też geniusza, znaleźć też mózg. Za ptakiem to dognać, bezgrać na mapie coś siostrze wymyślać od kus. Sam widzisz, że zrobić wiele się da, będziesz dojść do szkoły iść. Więc z nami bądź, Fineasz oraz Ferb to wszystko zrobią dziś. Więc z nami bądź, Fineasz oraz Ferb to wszystko zrobią dziś. Mamo, Fineasz i Ferb znowu hałasują.